Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na film drugi z serii pod tytułem Rozmawiaj, mów jak Turek, Turczynka. Już na moim kanale znajduje się film z częścią pierwszą, gdzie uczę Was, gdzie zapoznaję Was ze słowami i wyrażeniami, które stosują Turcy na co dzień, gdzie możecie poznać ten taki codzienny język turecki, który prawdopodobnie na kursach, z podręczników się po prostu nie nauczycie. Dzisiaj zajmiemy się językiem ciała, czyli językiem niewerbalnym, bo uważam i chyba wszyscy się ze mną zgodzą, że równie ważny jest właśnie ten język ciała, tak samo jak to, co mówimy. Język ciała dużo mówi nam o człowieku, dużo mówi nam też o narodzie. A Turcy mają moim zdaniem bardzo ciekawy i ekspresyjny język ciała. Turcy, jeżeli chodzi o ich język ciała, to po pierwsze bardzo głośno mówią i ich twarz jest bardzo ekspresyjna. Ja myślę, że możecie to zauważyć u nas, u Polek, które mieszkamy w Turcji, nagrywamy dla Was filmiki, że nasza mimika na pewno zyskała na... Zyskałyśmy o wiele bardziej dynamiczną, może tak, nasza mimika twarzy jest o wiele bardziej dynamiczna i bardziej skomplikowana. I to wynika właśnie też przez to, że mieszkamy w Turcji, więc jakby uczymy się, przejmujemy takie zachowania od Turków. Turcy mają bardzo bogatą mimikę. Jak mówią, każde swoje uczucie, każde słowo jest gdzieś tam poparte tą mimiką. Poza tym Turcy używają głosu, głośność tego głosu jest tutaj ważna. W Turcji się mówi głośno, nie mówi się cichutko, tutaj nie ma takich osób, takich cichuteńkich i tak dalej. Turcy jak rozmawiają, to rozmawiają głośno, ekspresyjnie. Jak się nie zna języka tureckiego i pierwszy raz macie do czynienia z Turkami, którzy mogą, no nie wiem, rozmawiać o zwykłych rzeczach, zwykłej codzienności, to możecie to odebrać jako kłótnię. I mi to się na początku zdarzało. Jak siedziałam właśnie na jakichś spotkaniach rodzinnych i rozpoczynały się jakieś rozmowy, dyskusje, to te ich podniesione głosy, to przekrzykiwanie się, to machanie rękoma, ta mimika twarzy sprawiała, że ja miałam takie wrażenie, ale o co chodzi, czy oni się kłócą? Ja nieraz mojego męża na początku się pytałam, czy jego rodzice są na mnie źli, czy coś się stało, czy ja coś zrobiłam, bo ten głos podniesiony, ta mimika twarzy i tak dalej, no na pewno zauważyliście na filmach z moją teściową, jak typowa Turczynka właśnie mówi, jaka jest bardzo ekspresyjna w tym, jak się wypowiada. Także Turcy dużo krzyczą, podnoszą głos, Mimika twarzy musi być bogata i oczywiście gesty. Gestykulują, jak rozmawiają. Poza tym, żeby zobrazować Wam to, jak bardzo Turcy są blisko siebie, jak dążą do tej właśnie bliskości, to prostym, takim najlepszym przykładem, który możecie na pewno zaobserwować na ulicach, tureckich ulicach, to jest na przykład widok dwóch mężczyzn, którzy idą pod pachę. I to nie jest oznaka tego, że oni są parą, że oni są razem. Mężczyźni heteroseksualni również takie gesty, również w ten sposób potrafią spacerować i być tak bardzo blisko siebie. Także ja to u swoich tureckich kolegów już nieraz obserwowałam. Na początku mnie to dziwiło, bo wydawało mi się to ogromną taką, wiecie, bliskością, zażyłością, natomiast u Turków jest to jak najbardziej normalne. I kolejnym takim przykładem tej bliskości cielesnej u Turków jest to, że oczywiście dzieci chodzą z rodzicami za rączkę, ale możecie też zauważyć, że dzieci naprawdę duże chodzą z rodzicami za rękę. I są to czasami nastolatkowie, są to już osoby nieraz dorosłe, które potrafią z rodzicem pójść za rękę, nie nawet pod pachę. Pod pachę okej, nie? Jakby to jest normalne, chyba nikogo by nie zdziwiło, nie wiem, jakby córka dwudziestoparoletnia szła sobie z mamą tak pod pachę. Natomiast ja bardzo często widzę też dziewczęta właśnie w takim wieku, które idą z mamą za rękę po prostu. I nie, to nie jest osoba chora, nie jest to ani dziecko chore, ani mama nie jest chora, oni są jakby zdrowi, tylko po prostu w ten sposób spacerują. Także to też możecie zauważyć na tureckich ulicach. I co też może Was zdziwić, a dla Turków jest totalnie naturalne, jak stoicie w kolejkach. Turcy potrafią stać jeden na drugim. I to właśnie mam na myśli, że dla nich ta przestrzeń osobista to znaczy coś zupełnie innego niż dla nas Europejczyków. Także nie myślcie sobie, że jak stoicie, nie wiem, w kolejce, to pan, który stoi za wami i prawie stoi na was, to jakiś zboczenie czy coś. Oczywiście może się tak zdarzyć, ale najczęściej będzie to po prostu zwykły pan, Turek, który tak jest nauczony przez całe życie, że jak stoimy w kolejce, to po prostu jeden przy drugim przyklejeni, ba, jak wypłacacie coś z bankomatu. Oczywiście według jakichś tam zasad powinien być ten dystans zachowany na tyle, żebyśmy nie widzieli, co ta osoba tam robi, ile tam pieniążków wpłaca, czy wypłaca, ile tam ma na koncie. Natomiast bardzo często może być tak, że ktoś blisko Was będzie stał na tyle, że będzie widział, co robi. I dla nich to jest naturalne. Nie odbierajcie tego, że ktoś Wam chce tutaj, wiecie, zajrzeć do konta i tak dalej. Zdarzą się takie osoby, ale najczęściej jest to po prostu takie niewinne stanie za blisko. I oczywiście, jeżeli czujecie się z tym nieswojo, to możecie dać znać, żeby ta osoba zachowała jakiś tam dystans i myślę, że wtedy nie będzie problemu. Mi to się nagminnie zdarza, ba jakby to takie przesuwanie się i przyklejenie Turków sprawia, że ja też muszę stać za tą osobą, która właśnie jest przede mną i coś tam sobie w tym bankomacie robi, muszę stać bardzo blisko za nią. Także tak, także to jest w Turcji naturalne, naturalne. Poza tym taka różnica od razu, taka ogólna, o której warto by było tutaj wspomnieć, to jest taki dystans między jedną płcią a drugą płcią, co dla nas, Europejczyków, może być na początku trochę zadziwiające. I ten dystans między tymi płciami jest utrzymywany w takich stosunkach, wiecie, oficjalnych, między osobami, które nie są jakoś bardzo blisko siebie, więc łatwo tutaj o jakąś wtopę, tak? Mam tutaj na myśli coś takiego, że w niektórych, to zależy też od tego, w jakiej grupie będziecie przebywać, w grupie jakich osób, bo są nowocześni, no tak nazwijmy, nowocześniejsi Turcy raczej to już odrzucają, ale jeszcze u niektórych osób jest to dalej praktykowane właśnie taki dystans między płciami, który polega na przykład na tym, że raczej kobieta koło mężczyzny nie siądzie, no chyba że jest to jej ktoś bliski, brat, mąż i tak dalej. Także jeżeli jesteście zaproszeni do Turków, nie wiem, na obiad, na kolację, ktoś Was zaprosił, a nie jesteście w bardzo zażyłych stosunkach, no to tak nie, lepiej się nie pakować, nie? Lepiej niech mężczyźni na przykład nie siadają sobie koło kobiet, raczej gdzieś tam koło mężczyzn próbujcie się ulokować. Z reguły też Turcy naturalnie tak Was gdzieś będą próbowali ulokować, mężczyźni obok mężczyzn, gdzieś tam jest takie przyjęte, że nawet wiecie, mężczyźni z mężczyznami rozmawiają, kobiety z kobietami. Oczywiście tutaj podkreślam, że nie zawsze tak jest. Na przykład wśród naszych znajomych, u naszej rodziny tego nie ma, tego w ogóle się nie odczuwa, ale zdarzało się mi przebywać wśród takich ludzi. Co ciekawe, jeszcze tutaj też muszę zauważyć, że niektórzy Turcy, tacy bardziej konserwatywni, bardziej religijni, właśnie ten dystans między płciami wykazują na przykład tym, że i tu mam taki przykład z najbliższej rodziny, bo rodzina ze strony mojego teścia jest taka bardziej konserwatywna i religijna. I tam te kuzynki, które są mniej więcej no, naszymi rówieśnikami, moim i Gökhana, rówieśnikami, to wcześniej normalnie bardzo ciepło się witały się one ze swoim kuzynem, jego bratem i tak dalej, podały rękę, przytuliły się, czy tam buziak w policzek i tak dalej i było ok. Natomiast w momencie, kiedy ta właśnie jedna kuzynka na przykład wyszła za mąż, to ona w tym momencie zaczęła trzymać dystans i nie podała ręki, Nie przytuliła się, ani tam, no nie wiem, nie dała w ogóle buziaka w policzek i tak dalej. Nie, żeby mąż tam koło niej był, w ogóle nie, nie, nie. Wtedy nie było obok niej męża, ale tego gestu nie wykonała ani wobec swoich kuzynów, mojego męża, jego brata, ani wobec swojego wujka, właśnie mojego teścia. I oni byli bardzo zdziwieni. Mój teść też był bardzo tym zszokowany, także widzicie, to też Turków może szokować. Ale tutaj ona nic nie miała złego na myśli, także też bierzcie to pod uwagę, że czasami, jeżeli jesteście mężczyzną w Turcji, to czasami warto poczekać na ruch kobiety. Czy ona tą rękę Wam wyciągnie, żeby podać, czy nie. Jeżeli nie, no to lepiej się nie pchać po prostu i obserwować. Ale to też nie odbierajcie w ten sposób, że ktoś Was tu nie lubi, ktoś tutaj jest do Was uprzedzony i tak dalej. Nie, nie, nie. To po prostu czasami wynika z jakichś takiego po prostu podejścia, silnego podziału płci i tego dystansu, który nawet jest praktykowany, tak jak na tym przykładzie u nas, widzicie, wśród rodziny. No i chyba po takim wstępie i ogólnych takich informacjach mogę przejść już do tych gestów, tego języka ciała Turków, które warto znać. Pierwszy gest, który, no oczywiście, z którym się zetkniecie codziennie i nagminnie, to jest mówienie nie. I oczywiście po turecku mówimy hayır albo yok, ale przy tym Turcy wykonują pewien gest. O ile u nas machanie głową na boki oznacza nie, o tyle w Turcji nie mówi się zupełnie inaczej i czasami, nawet bardzo często, Turcy w ogóle nie wypowiadają słowa nie, tylko używają ten gest, żeby Wam odmówić, żeby powiedzieć nie. I ten gest to jest po prostu w ten sposób. Czyli na to się składa podniesienie głowy, brwi też są bardzo ważne i takie cmoknięcie. Czasami, jeżeli chcecie zrobić to cicho, a niektórzy Turcy też to robią cicho, to wystarczy tylko takie coś. Takie coś. Więc <laughs> ja Wam powiem tak. Na początku mój mąż bardzo irytował mnie tym swoim gestem zaprzeczania, bo ja po prostu nie rozumiałam, się pytałam go o coś, a on nie odpowiadał. Nie mówił mi po prostu nawet nie, tylko ja tak, czy ty możesz mi odpowiedzieć? A on, no odpowiedziałem ci. A ja mówię, no ale jak? No przecież nie powiedziałeś nie, czy tak. A on, no przecież zrobiłem. Ja mówię, no ale skąd ja miałam <laughs> wiedzieć, co to znaczy? Więc w Turcji, jak chcecie powiedzieć nie, to okej. Witanie się w Turcji. Jak się witamy w Turcji? Te gesty powitania są różne, jest ich wiele. Oczywiście klasycznie podanie ręki. Możemy podać rękę. Mężczyźni podają mężczyznom, kobiety też mężczyznom nieraz podają te ręce, także tutaj jest podobnie. Pocałunki w policzek są. O ile w Polsce przyjęliśmy, że się całujemy 3 razy w policzek, o tyle Turcy całują się 2 razy.
Mi się zdarzało rozpędzić i chcieć całować kogoś trzeci raz, no i Turcy ze śmiechem nastawiali ten kolejny policzek, żeby się pocałować trzeci raz. Ale ogólnie w Turcji przyjęte jest, że całujemy się dwa razy w policzek. Mężczyźni często praktykują takie przywitanie, które polega na, po pierwsze, podaniu sobie ręki, a potem uderzamy tak lekko, stukamy się, nie uderzamy, stukamy się, żeby nie nabić sobie guza, to też trzeba uważać. Stukamy się bokiem głowy, tak trochę skronią jakby, tym tutaj kantem głowy i w ten sposób stukamy się w jedną i w drugą stronę. No i oczywiście, jeżeli witają się Turcy z osobami starszymi od siebie, z rodzicami, z dziadkami, wujkami, ciociami i tak dalej, ale też jeżeli na przykład poznajecie rodziców swojego kolegi, koleżanki, no to wypada wtedy wykonać gest szacunku, który polega oczywiście na pocałowaniu dłoni i przyłożeniu do czoła. I tutaj nie ma znaczenia, że wy jesteście kobietą, a na przykład witacie się w ten sposób z ojcem waszej koleżanki. Nie musicie tego robić, tutaj nie ma przymusu. Jeszcze w ogóle jako osoby z obcego kraju, nie będące, nieurodzone w Turcji, nie musicie, absolutnie nie czujcie się do tego zmuszeni. Natomiast jeżeli chcecie, macie taką ochotę, to myślę, że wielu Turków będzie zaskoczonych, że chcecie w ten sposób się powitać, bo to jest jednocześnie powitanie, też na pożegnanie ten gest się robi, ale to jest jednocześnie podszyte takim ogromnym szacunkiem. Więc ja często jestem świadkiem tego, kiedy na przykład nasi znajomi poznają rodziców mojego męża. Mało tego, kiedy poznają nawet moją mamę, to też bardzo często wobec niej ten gest wykonują. I tutaj taki tip dla Was, nie musicie tych rąk całować, wystarczy po prostu przyłożyć sobie do brody tutaj i przyłożyć do czoła. Wam nikt tutaj nie będzie zaglądał, czy Wy czasem nie całowaliście. Tu też od razu zaznaczę, że w Turcji nie ma zwyczaju takiego kulturowego, że mężczyźni całują kobiety w ręce. Gdzieś to jest jakby, ten gest jest znany z mediów, jest znany z filmów i tak dalej, natomiast on nie jest praktykowany. Mi się zdarzało w Polsce, że jakiś starszy pan na przykład mnie pocałował w rękę, jak to kiedyś po prostu był w dawnych czasach wychowany i tak się do kobiety właśnie odnosili mężczyźni, natomiast w Turcji absolutnie. Kolejny gest, też bardzo często używany przez Turków, wtedy, kiedy chcą powiedzieć, że czegoś jest bardzo dużo, albo no nie wiem, ktoś was się pyta, co się stało i wy chcecie po prostu tak krótko dać znać do tego swojego rozmówcy, że no dużo by opowiadać. To się mówi w ten sposób, takie machanie ręką i spójrzcie na moją minkę, bo ja tutaj trochę mi ciężko jest to opisać, ale automatycznie coś takiego już mi się z twarzą, jak widzicie, dzieje.
Możecie jeszcze potrząsnąć głową, że jakby dużo, o, dużo było opowiadać. Okej, jak chcecie zwrócić czyjąś uwagę, i to ja bardzo często wobec mojego męża stosuję, to się, no w Polsce chyba zwykło się tak mówić, no wiecie, no to nie jest jakoś bardzo kulturalnie, ale załóżmy, że żona do męża mówi, albo nie wiem, koleżanka, jak zaczepiamy ej, nie? Zaczepiamy ej. Natomiast w Turcji się mówi pst, pst. Także jak mój mąż na przykład, to polecam stosować, pytam się go o coś, a on mnie nie słyszy, to ja takie pst, pst. Także tak kogoś wołamy, zwracamy czyjąś uwagę na siebie. Jeżeli chcecie wyrazić zniecierpliwienie w Turcji, no to robicie taki gest, patrzycie do góry i mówicie wtedy Allah Allah albo Allah aşkına. Allah Allah to Boże, Boże, Boże mój Boże. Allah aşkına na miłość boską. No, także ręce wzniesione do góry, wzrok wzniesiony do góry, zwracamy się do Boga w ten sposób. Ten gest też jest używany oczywiście przez muzułmanów w czasie modlitwy, więc jakby tak. Ten gest i spojrzenie do góry to wzywanie pomocy do Boga, ale nie zapomnijcie, że ten gest się wiąże też z modlitwą. Jeżeli wykonacie taki gest, tak jak ja tutaj pokazałam, to absolutnie to nie oznacza, że jesteście muzułmanami. Taki gest i te słowo Allah Allah stosują też Turcy, którzy są na przykład katolikami, chrześcijanami, bo w języku tureckim określenie na Boga to jest po prostu Allah. O Tanrym też można powiedzieć mój Boże, ale najczęściej jest Allah Allah, także nie bójcie się tego stosować, nawet jak jesteście, nie wiem, osobami innej wiary, katolikami i tak dalej. To absolutnie nie kategoryzuje was i nie oznacza, że jesteście muzułmanami. To tak w gwoli ścisłości wam tutaj mówię. Okej, idziecie sobie do kawiarni, pijecie sobie herbatkę, no i wam się ta herbatka skończyła. I żeby dać kelnerowi znać, że chcecie kolejną herbatkę, nie musicie wcale go wołać i on nie musi przychodzić i tak słucham, w czym mogę pomóc i tak dalej, tylko możecie po prostu, jak złapiecie z nim kontakt wzrokowy, jak gdzieś tam przychodzi, to możecie wykonać taki ruch. To jest ruch, który imituje mieszanie łyżeczką w szklance herbaty i wtedy kelner wie. Możecie do tego jeszcze dać mu informację, ile tych herbat chcecie, czyli herbata 3, nie? Herbata 2 na przykład, nie? Także tak, to jest bardzo przydatne i przy okazji, jak już skończycie, nie wiem, pić herbatę, kawę, chcecie zapłacić rachunek, no i znowu łapiecie kontakt wzrokowy z kelnerem, który znajduje się daleko, to też nie musicie go przywoływać do siebie, tylko możecie mu z daleka pokazać, że chcecie, prosicie o rachunek i to jest taki gest.
jakby pisania. Możecie tutaj palce wyprostować w ten sposób i to zrobić, albo w ten sposób. I wtedy kelner wie, że chodzi o rachunek i Wam ten rachunek przyniesie. Jak coś zjedliście i Wam bardzo smakowało, chcecie pokazać, że było super pyszne, to jest taki gest. Ale ten gest możecie też stosować nie tylko do jedzenia. Nie wiem, na przykład ubierzecie się pięknie, no i çok güzel. Çok güzel, czyli i do jedzenia można powiedzieć, i że ktoś po prostu jest çok güzel, piękny i tak dalej. Także tak, to też bardzo użyteczny gest. Jeżeli coś Wam się nie udało i chcecie to okazać, że no kurczę, nie udało się, to w Turcji mówi się tüh i uderza się dłońmi o dłoń w ten sposób. Tüh, tüh, przegraliśmy. Albo tüh, zapomniałem czegoś. W ten sposób. Kolejny gest to gest, który można używać dziękując komuś za coś, albo czasami jak się witamy, ale to do tego zaraz wrócę. To jest bardzo prosty gest, który polega na położeniu sobie ręki na klatce, skinieniu i możecie jeszcze powiedzieć eyvallah, czyli dziękuję. Eyvallah to jest takie bardzo takie mocne dziękuję. Eyvallah. Ten gest był także praktykowany jako powitanie w czasach pandemii. Nasz turecki prezydent bardzo to praktykował, także wtedy no w sumie to się zrobiło takie bardzo wiralowe i popularne i Turcy między sobą też, wiecie, trzeba było trzymać dystans, to w ten sposób się ludzie ze sobą witali. A jak chcecie komuś powiedzieć, że jest głupi, szurnięty wariat, jak to zrobić? Wkręcacie żarówkę. Okej. A jak się wystraszycie, to w Turcji robi się taki gest. Bierzecie kciuk, opieracie go na swoich przednich zębach i na przykład, nie wiem, ktoś Wam wyskoczy, zrobi bu! No i wtedy Turcy, że się wystraszą, to żeby, nie wiem, jakoś odczynić ten strach? Nie wiem, jak to powiedzieć. W ten sposób robią. Bardzo częsty gest. Bardzo częsty, moim zdaniem dość dziwny. Gest, który kojarzy mi się z moim teściem, to czyli ściągnięcie ust, przymknięcie lekko oka i potrząsanie głową. Co oznacza? Co tam? No co tam? Co tam słychać? Co tam? Także tak, mój teść bardzo często do mnie w ten sposób niewerbalnie się pyta, Co tam Gabi, co tam Gabi? W Turcji, jak chcecie kogoś przywołać, to robicie to odwrotnie niż w Polsce. W Polsce co my robimy? Chodź tu, chodź tu. A w Turcji w ten sposób, czyli górną częścią dłoni do góry. W ten sposób. Chodź, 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 chodź. Gier, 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 gier. W ten sposób. W Polsce mamy taki gest pukania w niemalowane, czyli gest zapobiegania czemuś nieszczęśliwemu. W Turcji mają też gest na tą okazję, który polega na pociągnięciu sobie ucha tutaj i cmoknięciu takie i puknięciu dwa razy. I przy tym możecie powiedzieć jeszcze Şeytan kulağını korusun. Więc to jest takie zabezpieczenie się przed nieszczęściem, żeby czegoś nie wykrakać, tak potocznie mówiąc. W Turcji, aby okazać swoją dezaprobatę wobec czegoś lub kogoś, to wystarczy zrobić coś takiego. Czyli cmokacie i kręcicie głową. A na koniec przejdźmy do takich gestów, które są w Turcji brzydkimi gestami. I pierwszy gest to ten oto gest, który no, dla nas obcokrajowców może się wydawać czymś, że jest ok, natomiast w Turcji to oznacza wulgarnie po prostu ty pedale. To jest bardzo wulgarne, więc unikamy tego, unikamy. Lepiej pokazać w ten sposób ok, albo çok güzel, to nie. I ostatnim gestem, najbardziej takim obraźliwym w Turcji, to jest figa. Figa w Polsce my pokazujemy o taka figa z makiem, natomiast w Turcji tą figę się pokazuje w ten sposób. I ta figa oznacza po prostu bardzo wulgarnie idź sobie stąd, zostaw mnie w spokoju. Tak o. Do tego, słuchajcie, jest jeszcze wariant taki, można to wzmocnić, potrząsając o. I tu nawiązanie do filmu mojego poprzedniego, gdzie tam właśnie było o fidze, figa to po turecku nah. I na przykład ktoś tam mówi, że coś tam zrobi i chcecie mu powiedzieć nah yaparsın, no taką figę z makiem zrobisz, to nah yaparsın, można tak potrząsnąć, nah yaparsın. A jak chcecie ten gest jeszcze bardziej wzmocnić, bo tak da się, to robicie figę, chowacie ją w dłoni i uwaga, strzelacie z niej. Tak. Ten gest to raczej nie przystoi robić kobietom, mężczyźni to robią, ale też mężczyźni nie powinni do siebie to robić. To jest gest bardzo obraźliwy w porównaniu No można ten gest porównać jak najbardziej do środkowego palca. Także jak w ogóle unikamy tego gestu, unikamy, no chyba że sobie żartujemy z kimś, no to ja nie widziałam, żeby ktoś tak na serio gdzieś komuś pokazywał, raczej w formie żartów. I słuchajcie, to już jest wszystko, co chciałam Wam w tym filmie opowiedzieć. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o tureckim języku ciała, o tureckich gestach, czy jakieś Was zaskoczyły i czy jakieś już wcześniej znaliście, na przykład, nie wiem, zaobserwowaliście u mnie albo u innych dziewczyn, u ich mężów, rodziny, albo właśnie w serialach tureckich, które oglądacie lub filmach. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach i tak jak mówiłam wcześniej, myślę, że jeżeli te tureckie gesty opanujecie, plus będziecie znali te słowa i wyrażenia z codziennego języka tureckiego, które Wam przedstawiłam w poprzednim filmie z tej serii, to Wasza znajomość tureckiego będzie na o wiele wyższym poziomie. Wasza komunikatywność w Turcji na pewno ulegnie ogromnej poprawie i myślę, że możecie dzięki temu zaskoczyć wielu Turków tym, że będą myśleć, o, jak Wy dobrze turecki znacie, albo musicie tutaj mieszkać bardzo długi czas, skoro wiecie, co oznaczają te rzeczy. Także tutaj kończę i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie już niedługo. Pa, pa!
It's 2 a.m. and I can't fall asleep 'cause I'm not tired. I'm thinking.